U rodziny Lotus czas płynie spokojnie. Tylko Liam zapomniał, że powinien być w pracy. A tak naprawdę to się zresetował. No, standard. Co nie? Planów na dzisiaj nie mam. Przyjrzymy się przy okazji, co tam z tej pierworodnej Liama i Eleny wyrosło. I być może coś zaczniemy już planować w kwestii jakichś pierwszych przyjaźni. Kto wie? Ojej, Liliana jeszcze mówić nie potrafi i wyliczanki nie potrafi, więc Elcia, jak już tu jesteś, to się zajmij tym dzieciątkiem. Czy potrafi kibelek? Potrafi. Czyli zgadujesz, tylko to mówienie zostało i pewnie zostawiałam sobie końcóweczkę, żeby przed samymi urodzinami to zrobić. Jak zwykle. I pewnie o tym jak zwykle nie pamiętam.
Kakabu.
Czy mam rację? Nie mam racji.
Making Makezo.
Uuu. To ucz ją, ucz ją szybciutko. Czemu to dziecko jest tak w pupie z tymi umiejętnościami? Nie pamiętam. Czym my się zajmowaliśmy, skoro to dziecko, no, nie było naszym priorytetem. Kurde, dziecko zaraz padnie na twarz. Albo przynajmniej się zesra. Dobra, czyli mówienie mamy. Została nam wyliczanka, więc to ewentualnie... Czemu nie? Ej, mała. Mała! Aha, ona poszła na ten drugi kibel, no dobra. Dobra, Liam wrócił z robotki. On potrzebuje punktu logiki do ewentualnego awansu i potrzebuje sranka, więc no, priorytety. Co jest twoim tutaj mieć szóstkę wnucząt? Ty pragniesz być superbohaterką? Nie, też szóstkę wnucząt, więc już wiem, że wasze pragnienia się nie spełnią. Chyba że Lilianka będzie jakąś taką typową patolą 500+ i te sprawy. Mam mądre mleko, ja się męczyłam z nauką tego mówienia, kurde, wystarczyła jedna butla i po sprawie, nie? No okej. Uznajmy, że tego nie było, tak, bo wiecie, to, że gram w tą grę wieki, nie znaczy, że nie lamię. Jak widać, zdecydowanie. To nie znaczy, że nie lamię. Młoda, czy to już teraz? Wstań, powiedz nie, jestem sam. Czyli wyliczanki się nie nauczymy, trudno. No dorośnij. No budź się, Liliana, ja chcę zobaczyć, co z ciebie wyrośnie. Golfan, golfan, co z ciebie urośnie. Gdzie mi ją zresetowało? Kaś tu ją wywaliło. Dobra, no weź. Już. Koniec ssania kciuka, jesteś na to za stara. Przynajmniej masz włosy.
Całkiem urocza z mordki. Nie wiem, czemu ta matka tak panikuje. Ojejku, kto talerz położył tutaj? I w ogóle czemu to spaliłaś, Elena? Ej, no masz 3 punkty, mogłaś się bardziej postarać, wiesz? Ona się właśnie z kimś z rodziców zaprzyjaźniła, z ojcem, dopiero teraz.
Wasalan.
Chociaż ma z nim 72 na obu paskach, więc on chyba jej nie lubi. Dobra, to weź posprząt... Co ty robisz? Ty się jeszcze nie najadłeś? No weź, taki kawałek będziesz napełniać. Ja nie mogę. Co oni się tak na te spalone spaghetti rzucili? Okej, ona chce się z kotem zaprzyjaźniać i generalnie to miało tak być, że ta Lilijka miała być kupiona z myślą o Liliance. Boże. Czemu ja na to wpadłam, to ja nie wiem. Więc myślę, że to nie jest zły pomysł, więc spędź z tym kiciem trochę czasu. Aha, tylko wy stąd teraz nie wyjdziecie pewnie, więc ja was tutaj teleportnę. Proszę bardzo. I odbierz ktoś telefon. To ta młoda już się zaprzyjaźniła z tym kiciem? Oczywiście, że tak. Co ty byś chciała nauczyć czegoś? Tak, do nogi. No dobrze. Mogę ci to zablokować, ale na razie skup się na potrzebach, bo jest godzina 3 w nocy, więc może tak byście wszyscy powoli spać szli, tak myślę. Tylko Lia może się trochę w gwiazdy popatrzy, bo tu mu niewiele brakuje tej logiki. Fajnie byłoby mu wbić ten punkt. O, i super. No i teraz szybkie siku i spanko. To wiecie, może jakiś awans wyszarpie. Czy młoda do szkoły się... A, młoda jest w super nastroju, więc ona do tej szkoły może iść choćby zaraz. Powitaj, Heather. Jak już tu przyszła, to siema. Ty jak pracujesz od 9 do 15, czyli okej, bo ty byś wracała w takim razie mniej więcej tak jak dziecko ze szkoły, więc opiekunka nie jest nam potrzebna. Ciężkie tutaj rozkminy trzeba robić. Matko, jeszcze wanny rozwalili. Dobrze, że idzie ten majster, to może coś tutaj poradzi. Aha, przypakowała. Burza była, już się przestraszyłam, że ona mi umarła od pioruna albo coś, ale na szczęście tylko jej po prostu wywaliło mięśnie. Kolejna chce się nauczyć zabezpieczeń przeciwpożarowych. W sumie jako żona strażaka mogłaby się nad tym tutaj pochylić, więc spoko. No i przy okazji będzie trochę szczęśliwsza. Okej, ojciec w domku. Więc młoda się tu trochę ogarnie nastrojowo i potrzebowo. I można siadać do lekcji. Co, czwarty? To on był na trzecim dopiero? Ja byłam pewna, że on już jest na czwartym. Kurde. A dlaczego tobie nie chcieli dać awansu, co? Nie postarałaś się. Zresztą może nie sok, tylko weź sobie coś tam z tej lodówki takiego sensowniejszego, dziecko. To jest lodówka pełna żarcia. Kto tam do ciebie wydzwania? Policjant.
Ja wiem, to przez to, że cię z Juanem przyjaźnisz. No właśnie. Mi się coś zaczęło palić koło dupy Juana, rozumiem. Tak poważnie to na go znano, bo z kotem przyjechał, nie? Ale wiecie. Można sobie dopisać historię. Stacy? Ty się tu nie czujesz zbyt swobodnie troszeczkę? Co? Nie jesteś u siebie. I wara od naszego skarbu, nawet nie próbuj. Ej, bez jaja się boję, że mi go ktoś zarąbie. Znaczy ja wiem, że to jest niemożliwe, ale myślę, że należy ten skarb odpowiednio ogrodzić. Kogo wy już obgadujecie? No baby straszne. Nie no, dziecko idzie czyścić legowisko Kicia. No, tylko Kiciu w nim leży, więc tak trochę nie bardzo. Ale masz, ja tutaj oszukam system, proszę. Tak to się robi. Super. Przynajmniej jej nie będzie w pokoju śmierdziało tak przy okazji. Ona w ogóle jeszcze by się wykąpała przed snem i może się kłaść. Dobra, ty potrzebujesz chyba tej logiki jeszcze. No właśnie. Więc... Aha, więc chodź popatrzeć w gwiazdy. Elena, ty nie potrzebujesz logiki. Idź posprzątaj. Pożegnaj się ze Stacy może. A, Stacy poszła srać. Czego to na to się nie robi, żeby nie zostać wygonionym z domu, nie? Jezus Maria, piorun strzela w sosny, piorun strzela w dęby. Jeśli chłopak cię zdradzi, strzel mu prosto w zęby. Kurde, drzewo, nie pal się. Bo akurat Simowie zaczęli mi wstawać i będą, kurde, panikować. Dobra, Elcia, weź sobie prysznic. Młoda, młoda, młoda. Młoda ma super nastrój, więc to będzie dobry dzień w szkole. Może kogoś przyprowadzisz. No w sumie z dzieci w takim szkolnym wieku to chyba na chwilę obecną mamy tylko Galatę. Nie wiem, czy jest jeszcze jakieś dziecko. Chyba wszystko już jest nastolatkami. Mhm. Mhm. Okej. No dobra, to było bardzo mądre, Lilko, bardzo. Jaka ty jesteś w ogóle z charakteru? Bardzo schludna, aktywna, uprzejma, poważna i taka pół na pół, jeśli chodzi o otwartość. Okej. No, ten piorun się normalnie wściekł. Mhm. Liam, po pierwsze, powinieneś teraz iść do pracy. Po drugie, do cholery jesteś strażakiem. Weź się nie wydurniaj i idź do tej pracy. Błagam cię.
No do pracy, ciulu. Taki nieumyty teraz pójdziesz, bo cię zachciało, kurde, panikować. Bo ogień. Młoda, ja nie wiem, czy ci się opłaca włączać ten komputer. Naprawdę za chwilkę idziesz do szkoły. Tobie się gra nie zdąży włączyć. A nie mówiłam? Rachunki, rachunki. Nie pamiętam, czy u McGregorów zapłaciliśmy. Chyba nie. Upsi. Muszę pamiętać, bo przyjdzie komornik. O no, Elenka dostała awans. Uroczo. O, Kitku przyszło cię przywitać. No i Liam mógłby się umyć. Cały dzień taki brudny przesiedział. Biedny. Nie macie w remizie jakiegoś prysznica? Nie wierzę. Na pewno coś jest. Za głupi na to jesteś widocznie. Co, jesteś młodszym detektywem. Dobrze. No i zaś ten rowerek. Ja wiedziałam, że to jest zły pomysł, no. Ten w ogóle chce jogging uprawiać. No dobrze. Kim ja jestem, żeby ci nie pozwolić? Możesz? Możesz. No to zasuwaj, sam idź. Trochę ci energia spadnie, to cię szybciej położymy może o takiej ludzkiej porze dzisiaj. Chociaż chciałabym ci tą logikę jeszcze zrobić. A nieważne. No zasuwaj do tego ziomeczka swojego. No cześć, fajnie, że wpadłeś. A teraz mam o ciebie wywalone, bo idę się uczyć. Rozgość się, czuj się jak u siebie. Ej, no aż tak cię zmęczył ten jogging, nie udawaj. No i idź wbijaj tą logikę do końca. Tam ci chyba niewiele zostało, więc no. Myślę, że to będzie szybki szpil. A, połowa. No, ale to niewiele. No co się dzieje, Kitku? Zabawy ci potrzeba. Czy ja ci nie dałam tego takiego farfocla na ścianę? Jak ci nie dam, to już ci dam. Czy wy wszyscy tak? Wszyscy chyba do pracki. A nie, ty masz wolne, Elcia. No to możemy robić logikę. Też potrzebujesz logiki? I my serio szachów nie mamy? A gdyby na przykład tutaj wywalić tego kwiatka, albo chociaż tu przestawić, to zmieścimy się tu z szachami, co nie? To są trzy kratki, tak. No dobra. I problem rozwiązany. No i proszę, od razu lepiej. Można sobie w dwójkę usiąść, pograć w szachy, wbić potrzebne umiejętności. Dobra, Lilianka dostaje lepsze oceny. Czyli co tu przy... Piąteczkę z plusem, no ślicznie. A, jeszcze Georgia jest! No tak. Zapomniałam, że ostatnio nam dorosła księżniczka. Dobra, czyli się z nią zaprzyjaźnimy, będziesz miała przyjaciółkę. Ale najpierw sobie pooglądaj obrazek, bo widzę, że potrzebujesz. Kurde, Elena znowu męczy ten rowerek przeklęty. Dziewczyno, zamiast tego może byś podała jakiś obiad? Skąd wy macie ryby w lodówce?
A, bo wy tu macie staw przecież, no właśnie. Czy ktoś z was potrafi łowić, czy to emeryci chyba łowili? Dobrze. <laughs> Georgia tak dobrze się u nas bawiła, że aż Iwet musiała po nią przyjść. No cóż, bardzo mi przykro. A Liam, czy ty wbiłeś tą logikę? Wbiłeś, okej. Super się składa. To był zdecydowanie kolejny z takich spokojnych gameplayów, ale mówiąc szczerze, potrzebuję i takich. Naprawdę, w opening czasami tyle się dzieje naraz, że ja jestem zmęczona kolejnymi dramami. I czasami po prostu aż przyjemnie jest mi usiąść i pograć u jakiejś takiej spokojniejszej rodziny. Zwłaszcza, że za chwilę, no, czeka nas wizyta u Taylor na przykład. A tam, jak wiecie, spokoju za wiele nie ma. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się przy okazji kolejnego odcinka. Cześć!